Witaj! Mam na imię Bogna, jestem fizjoterapeutką i dziś przeprowadzę Cię przez sesję prostych ćwiczeń pobudzających przepływ limfy w nogach. Jest to film skierowany do osób z problemem obrzęku limfatycznego, opuchniętych kostek, obrzęku tłuszczowego, bądź tak naprawdę dla każdej osoby, która chce zadbać o sprawność ogólną, bo zasadniczo będą to ogólne ćwiczenia, wszak chodzi o pobudzenie pracy mięśni, które są naturalną pompą przepływu limfy w naczyniach limfatycznych. Z obrzękiem limfatycznym można walczyć na różne sposoby. Najważniejszy jest ruch, ale bardzo dobrze również działa specjalny masaż, tak zwany drenaż limfatyczny. Można również używać presoterapii. Filmy na ten temat i linki do nich znajdziesz w opisie pod tym filmem. Dzisiejszą sesję zrobimy w całości w leżeniu na plecach. Możesz wykorzystać do tego łóżko bądź matę. Pierwszym ćwiczeniem będzie oddech do brzucha. Połóż dłonie w okolicy pępka, weź głęboki wdech, napełniając balon brzucha, a z wydechem dociśnij dłonie w stronę kręgosłupa delikatnie. Z wdechem nasze dłonie się unoszą, odpuszczamy docisk. Z wydechem dociskamy. Powtarzamy kilka razy. Taki oddech pobudza liczne węzły chłonne w brzuchu. Teraz kolana zgięte i kładziesz je raz na prawo, raz na lewo. Również pobudzenie brzucha, trochę już pachwin, w których również znajdują się liczne węzły chłonne. Następne ćwiczenie to mostek. Podwijamy ogon, dociskając lędźwia do ziemi i podwijamy go jeszcze wyżej, aż uniosą się nasze biodra. Przybliżamy cały czas spojenie łonowe do mostka. Następnie kręg po kręgu opadamy.
I znowu pierwsza odrywa się kość ogonowa, krzyżowa, następnie lędźwia i kręgosłup piersiowy. Opadamy w odwrotnej kolejności: piersiowy, lędźwiowy i biodra. Powtarzamy jeszcze trzy razy. Postaraj się trzymać kolana względnie blisko siebie i nie zapomnij o głębokim, spokojnym oddechu. Fantastycznym ćwiczeniem jest po prostu leżenie z nogami na ścianie. Teraz możesz dociągnąć jedną nogę i wykonać z nią kilka kółeczek. Drugą stronę. Mhm. Druga noga. Drugą stronę. Mhm. Przyciągamy pierwszą nogę. Jeśli to stanowi dla Ciebie trudność, możesz ją również złapać dłońmi. I wykonujemy po pięć kółeczek stopą, angażując również palce. Drugą stronę. Kółeczka wykonuj powoli i bardzo dokładnie, jak najobszerniej. Fantastycznie. Druga strona. Pięknie mi chrupie. Drugą stronę. Ok, możesz to ćwiczenie też wykonywać bez ściany oczywiście. Dobre jest też oderwanie obu nóg od ściany i na przykład wykonywanie zgięć i wyprostów w stawach skokowych jest równie fantastycznym ćwiczeniem. Następnie przyciągamy jedną nogę do klatki piersiowej jak najbliżej i staramy się wyprostować wraz z wdechem kolano, zgiąć wraz z wydechem.
W łatwiejszej wersji druga noga pozostaje zgięta.
Głęboki wdech wraz z wyprostem nogi i stawu skokowego i wydech, zgięcie.
I ostatni. Druga strona. Przyciągamy maksymalnie i z wdechem prostujemy. Z wydechem zginamy. Zginanie stawów skokowych możesz wykonywać w takiej pozycji, bądź, tak jak pokazywałam przed chwilą, im wyżej, tym lepiej. Ok, przed nami jeszcze kilka mostków. Z wdechem unosimy biodra, kręg po kręgu opuszczamy. I ostatni. Kolana na boki. Odwracamy teraz kolejność ćwiczeń. Znowu pobudzamy brzuch na koniec, tak żeby cała ta limfa, która poruszyła się, mogła zostać przyjęta do układu limfatycznego. Ok, kładziemy dłonie na brzuchu i głęboki wdech, rośnie balon, z wydechem dociśnij lekko w stronę kręgosłupa. Dziękuję Wam za obejrzenie, a jeszcze bardziej dziękuję za ćwiczenie. <laughs> Pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia w następnych filmach.